Nie ma raczej osoby w Wieluniu, która nie kojarzyłaby ogólniaka przy Nadodrzańskiej. Budynek pierwszego liceum z zewnątrz wydaje się całkiem nowoczesny, ale to tylko pozory. 27-letni obiekt po prostu zestarzał się i wymaga modernizacji. Dlatego uczniowie narzekają, że w lekcyjnych salach jest po prostu zimno. Sprawa dotarła do radnych powiatowych i dlatego zajęto się nią na forum Rady Powiatu.
Temperatura tam spadała poniżej temperatury, która powinna być zapewniona. W kilku salach lekcyjnych. Dyskusja była dość duża, byli zaproszeni goście na tą komisję. Rozpatrzyliśmy toczka w toczkę, czy to na pewno jest potrzebna termomodernizacja, może tam jest potrzebne dodatkowe grzejniki, może są potrzebne dodatkowe pompy, które to ciepło dopchną. Jednak po wysłuchaniu wszystkich za i przeciw argumentów komisja uznała, że ten wniosek Rady Rodziców przy pierwszym LO w Wieluniu wniosek jest zasadny i tym wnioskiem powinna się zająć zarząd powiatu.
Problem zasygnalizowany przez radnego Borczyka potwierdzają rzeczywiście dyrekcja szkoły i przewodniczący Rady Rodziców. Przez nieszczelne okna ucieka zbyt dużo ciepła. Sale czasem są dogrzewane po prostu klimatyzatorami, które zainstalowano w najzimniejszych salach. W poprzednich latach niektóre z nich wyłączano po prostu ze szkolnego obiegu, lecz w tym roku w pierwszym LO jest tak dużo nowych uczniów, że jest to po prostu niemożliwe.
Budynek ma renomę budynku najnowszego, więc wszyscy uważali, że wszystko jest w porządku. Zgłaszane wcześniej uwagi nigdy gdzieś nie docierały i nagle się okazuje, że odzywają się rodzice tych dzieci, którzy również chodzili do tej szkoły i mówią, że problem w tej szkole z ciepłem zawsze był. I tego problemu nie było do tamtego roku, czy jeszcze 2 lata temu tak dużego, z racji tego, że pan dyrektor umiejętnie żonglował klasami i tam, gdzie była najniższa temperatura, to po prostu nie prowadził zajęć. W tym roku, gdzie w tej chwili mamy ponad 800 dzieci, w tamtym roku było 700 dzieci, w tym roku jest ponad 800 dzieci, no zaistniała potrzeba wykorzystania wszystkich klas i nagle się okazało, że trzeba korzystać również z klas, w których ta temperatura była niższa.
Budynek został oddany 27 lat temu do użytku, no i nadal jest tym nowym budynkiem. Stolarka okienna jest drewniana i drewno ma to do siebie, że się wypatrza po jakimś tam okresie użytkowania. No i tak jest w naszym przypadku. Myśmy nie przespali Tego momentu, kiedy zaczęły się problemy, ponieważ już w 2017, w 2018 i w 2019 roku już wymienialiśmy. Mieliśmy dofinansowanie z powiatu i wymienialiśmy okna. Do tej pory zostało wymienionych 31 okien. No i tam nie ma problemu w tych salach. Śmiemy twierdzić, że nieszczelność stolarki okiennej no niestety obniża nam temperaturę. Szliśmy w kierunku doraźnej pomocy. Oczywiście ta pomoc doraźna klimatyzatorami szła w kierunku właśnie i letnim, i zimowym. Zimą można troszeczkę podgrzać, latem można zadbać o komfortowe warunki w trakcie pisania egzaminu na przykład maturalnego. Także z tego korzystać będziemy na dwa sposoby. To nie jest, że jest włączone na 24 godziny na dobę. To są chwilowe dogrzania i ten komfort uzyskujemy. Natomiast docelowo z pewnością trzeba zacząć od wymiany okien, a audyt, o którym tutaj już pan przewodniczący powiedział, na pewno będzie bardzo wskazany, ażeby plany na przyszłość no, sformalizować i żebyśmy to mogli te warunki jak najlepsze stworzyć. Jeśli chodzi o temperaturę w pomieszczeniach, przepisy mówią o 18 stopniach Celsjusza, więc to nie jest tak nisko, nie jest tak wysoko. Na chwilę obecną temperatura, kiedy mamy włączonych do użytku oddanych 5 klimatyzatorów, już problemów większych nie mamy, ale wiemy, że to jest no, zastępcze rozwiązanie tematu, rozwiązanie problemu, które i tak będzie do nas wracał.
Trzeba sprawę załatwić po prostu przez podjęcie decyzji konkretnych, żeby taka sytuacja nie miała miejsca.
Dlatego chcę o tym powiedzieć.
To jest żenujące, XXI wiek, a my dyskutujemy i zastanawiamy się, czy można w 17 czy 16 stopniach uczyć się, czy nie można. No nie można.
Sprawą obiecały zająć się władze powiatu. Trzeba jak najszybciej pomyśleć o wymianie okien i energetycznym audycie całego obiektu.
Działania trzeba podjąć i takie działania przed jeszcze komisją. Komisja została poinformowana, zarząd powiatu podjął. Na ten moment przeznaczył środki z Powiatowego Funduszu Ochrony Środowiska. Mamy to takie do dyspozycji. Na najbliższej sesji te środki zostaną przeznaczone, tak panie skarbniku?
Propozycja zarządu jest taka.
200 tysięcy.
Przygotujemy uchwałę w związku z dotyczącą zwiększenia środków o kwotę 200 tysięcy na termomodernizację budynku pierwszego liceum ogólnokształcącego ze środków pochodzących z dochodów z tytułu opłat i kar za korzystanie ze środowiska.
No właśnie, bo tu nie ma Funduszu Ochrony Środowiska w powiecie wieluńskim.
Znaczy, ale to jest takie <laughs> To jest takie operujące tutaj, że wiemy, o co chodzi, tak? I chciałem powiedzieć, że faktycznie, jeżeli tutaj jeszcze było takie jak gdyby, że będziemy też korzystać z możliwości programów, które się pojawią i wtedy ten audyt energetyczny zostanie wykonany.
I na razie tyle, ale będzie więcej. Zagadnienie pilnej termomodernizacji pierwszego liceum rozszerzymy w temacie tygodnia zaraz po wydarzeniach.